Pierwszy rozdział pierwszego tomu nosi tytuł Wenus z Milo. Tomasz Judym przybyw-, przebywa w Paryżu. Postanawia zwiedzić Louvre. Przy posągu Afrodyty spotyka Polki, panią Niewacką, jej wnuczki Wandę i Natalię oraz nauczycielkę tych panien Joannę Podborską. Nawiązuje się między nimi rozmowa. Następnie jadą na wycieczkę do Wersalu. Rozdział drugi pod tytułem W pocie czoła opowiada wydarzenia, które odbywają, opowiada o wydarzeniach, które odbywają się rok później. Judym wraca do Warszawy i odwiedza brata, Wiktora. Nie zastaje go w domu, wybiera się więc do fabryki cygar, gdzie pracuje żona Wiktora, a bratowa Tomasza. Tu Tomasz Judym widzi, widzi ciężką pracę, widzi katastrofalne warunki panujące w fabryce. Potem spotyka się z Wiktorem. Opowiada mu o swoim życiu u ciotki, dzięki której zdobył wykształcenie, ale też przeżył, przeżył wiele upokorzeń. Rozdział trzeci nosi tytuł Mrzonki. W salonie doktora Antoniego Czernisza Tomasz Judym wygłasza odczyt pod tytułem Kilka uwag w sprawie higieny. Zarzuca w nim lekarzom, że opiekują się tylko bogatymi, a nie interesuje ich los biednych, biednych chłopskich dzieci. Słuchacze są oburzeni tym wystąpieniem. Uważają, że postulaty Judyma dotyczące zajęcia się ludźmi z nizin społecznych to, to, to głupie i, i bezsensowne mrzonki właśnie. Sedno problemu nikogo tak naprawdę nie interesuje. Rozdział czwarty nosi tytuł Smutek. Smutny Judym spaceruje alejami ujazdowskimi. Ma poczucie klęski. Wśród ludzi zauważa, zauważa poznane w Paryżu panny. Idzie ze spuszczonymi oczami. Rozdział piąty zatytułowany jest Praktyka. Doktor Judym otwiera prywatną praktykę lekarską, jednak przez pół roku nie odwiedza go żaden pacjent. Judym spotyka doktora Chmielnickiego, który proponuje mu pracę w popularnym zakładzie leczniczym w Cisach, <clears throat> w posiadłości pani Niewackiej. Judym cieszy się, przyjmuje propozycję. Rozdział szósty pod tytułem Swawolny Dyzio dotyczy podróży Judyma do Cisów.
Doktor Judym podróżuje pociągiem. W, podczas podróży towarzyszy mu kobieta z, ze swoim synkiem o imieniu Dyzio. Dyzio to bardzo swawolny, żywy, nieznośny chłopiec. Tomasz z niecierpliwością czeka końca podróży. Ostatecznie spuszcza chłopcu lanie i resztę drogi pokonuje piechotą. Rozdział siódmy nosi tytuł Cisy. Żeromski przedstawia tutaj uzdrowisko w Cisach. Judym zwiedza miejscowość i poznaje dyrektora zakładu leczniczego, doktora Węglichowskiego oraz administratora Cisów Krzywosąda Chobrzańskiego. Rozdział ósmy zatytułowany jest Kwiat tuberozy. Judym zostaje zaproszony przez proboszcza na śniadanie. Spotyka tutaj znajome panny poznane w Paryżu oraz Karbowskiego. W Karbowskim kocha się Natalia. Tomasz zazdrości mężczyźnie uczucia pięknej dziewczyny, która jemu także się podoba. Rozdział dziewiąty zatytułowany jest Przyjdź. Tomasz Judym marzy o miłości. Spaceruje sobie, patrzy w niebo, ogląda drzewa. Ma wrażenie, ma takie przeczucie, że w jego życiu wydarzy się niebawem coś niesamowitego. Rozdział dziesiąty nosi tytuł Zwierzenia. Ten rozdział to pamiętnik Joanny Podborskiej. Dowiadujemy się z niego o jej życiu przed poznaniem Tomasza Judyma. Podborska po śmierci rodziców musiała opuścić dom rodzinny i w Warszawie opiekowała się dziećmi Heleny Prydygierowej. Zarobione pieniądze przeznaczała na pomoc bratu Henrykowi. Z tego pamiętnika wyłania się obraz Joasi jako osoby pracowitej, wrażliwej, zaangażowanej w pracę nauczycielki i czerpiącą z tej, czerpiącej z tej pracy radość. Jest tutaj także fragment, który opisuje spotkanie Judyma w tramwaju. Zacytuję. Spostrzegłam, że w rogu siedzi ten śliczny jegomość w cylindrze. To już trzeci raz go spotykam. Joanna Podborska, wizerunek Joanny Podborskiej wyłaniający się z tego pamiętnika, z tego rozdziału, to wizerunek kobiety wrażliwej na ludzką krzywdę, lubiącej literaturę, kochającej swoje uczennice. Tak jak już powiedziałam, znajdującej także satysfakcję w, w pracy nauczycielskiej. Tom drugi otwiera rozdział pod tytułem Poczciwe prowincjonalne idee.
W Cisach doktor Judym jest bardzo zajęty. Do południa pracuje w sanatorium, po obiedzie bawi damy i spaceruje. We wrześniu nastają deszcze, chłody, dużo dzieci choruje. Judym proponuje przeniesienie czworaków chłopskich na suche tereny. Nie dostaje na to jednak zgody dyrekcji. Rozdział drugi nosi tytuł Starcy. Doktor Judym ma dużo pracy, odwiedza chorych i cały czas myśli o tym, jak osuszyć teren. W tej sprawie pisze listy do Leszczykowskiego. Przy, przedstawia też swoje poglądy Krzywosądowi Chobrzańskiemu oraz Węglichowskiemu. Spotyka się niestety z ostrą krytyką. Panowie uważają, że dla jego niesprawdzonych, idealistycznych pomysłów nie warto jest ponosić ryzykownych kosztów. Tytuł rozdziału trzeciego jest cytatem: Ta łza, co z oczu twoich spływa. Dzięki pieniądzom Tomasza Judyma jego brat może wyjechać za granicę. Wiktor żegna się z, z rodziną i opuszcza Warszawę, zostawiając żonę z dziećmi. Rozdział czwarty nosi tytuł O świcie. Odwiedzając chorych, Tomasz spotyka Joasię. Podborska wraca, wraca właśnie z Woli Zameckiej, gdzie szukała panny Natalii, która uciekła z domu z Karbowskim. Joasia dowiedziała się, że młodzi wzięli ślub i uciekli za granicę. Jako opiekunka Natalii czuje się odpowiedzialna, czuje się winna e, zaistniałej sytuacji, ponieważ wielokrotnie rozmawiała z dziewczyną, że małżeństwo powinno zawierać się wyłącznie z miłości. Tomasz Judym uświadamia sobie, że kocha Joannę i pragnie połączyć się z nią węzłem małżeńskim. Rozdział piąty to rozdział pod tytułem W drodze. Wiktorowa otrzymała list od męża, w którym mąż prosi, aby do niego przyjechała. Kobieta zabiera więc dzieci i wyrusza w podróż. Przez pomyłkę wysiada niestety na nie, nie tej stacji, co trzeba. Jest zrozpaczona, ponieważ nie zna, nie zna języków. Pomaga jej przypadkowo spotkana Natalia wraz z Karbowskim. Wyczerpana Wiktorowa dociera wreszcie do męża do Szwajcarii. Ten oznajmia jej, że planuje dalszą podróż do Ameryki. Rozdział szósty nosi tytuł O zmierzchu. Tomasz Judym wyznaje miłość Joasi.
Ta odwzajemnia jego uczucie. Rozdział siódmy to rozdział pod tytułem Szewska pasja. Krzywosąd wpuszcza szlam ze stawu do rzeki, z której czerpią wodę ludzie ze wsi. Kierując się troską o zdrowie ludzi, Tomasz Judym rozmawia z nim o tym, rozmawia o tym incydencie z dyrektorem. Niestety dowiaduje się, że to nie jest jego sprawa i że, uwaga, cytuję, higiena jest dla ludzi bogatych. Chłopy i ich bydło niech piją muł z naszego stawu. Judym jest oczywiście wściekły. Między nim a Krzywosądem dochodzi do awantury, w wyniku której Tomasz wpycha go do stawu. Rozdział ósmy to rozdział pod tytułem Gdzie oczy poniosą. Wydarzenie nad stawem spowodowało, że dyrektor rozwiązuje z Judymem umowę o pracę. Tomasz żegna się z ukochaną i opuszcza cisy. W pociągu płacze. Na dworcu spotyka Korzeckiego, który proponuje mu, aby pojechał z nim do, do Zagłębia. Judym zatrzymuje się w domu inżyniera. Wieczorem rozmawiają szczerze o swoich bolączkach. Tomasz bardzo tęskni za Joasią. Rozdział dziewiąty to rozdział pod tytułem Glikauf. Z samego rana Judym idzie do kopalni. Glikauf to, to pozdrowienie, którym wymieniają się pracownicy kopalni. Doktor przygląda się robotnikom, robotnikom kopalni oraz całemu miastu. Jest wstrząśnięty nieludzkimi warunkami pracy i brutalnym traktowaniem pracujących przy wyciąganiu węgla koni. Rozdział dziesiąty to rozdział pod tytułem Pielgrzym. Judym i Korzecki idą do Kalinowicza, czyli do dyrektora kopalni. Tomasz podziwia jego bogato urządzone mieszkanie. Rozmawia też z synem Kalinowicza na temat wolności człowieka, wyborów między dobrem i złem, relacjami między szczęściem jednostki traktowanymi jako dobro najwyższe, a obowiązkami człowieka wobec ogółu. Rozdział jedenasty to rozdział pod tytułem Asperges me. Do domu Korzeckiego po Judyma przychodzi Oleś. Prosi, aby doktor zbadał jego matkę. Okazuje się, że, że kobieta jest chora na gruźlicę i nie ma dla niej żadnego ratunku. Judym bardzo przeżywa tę sytuację. Żal mu jest kobiety oraz jej syna.
Rozdział dwunasty to rozdział pod tytułem Daimonion. Tomasz otrzymuje pracę jako fabryczny i przeprowadza się do nowego mieszkania blisko kopalni. Pewnego dnia otrzymuje list. Jest to list od Korzeckiego. Inżynier pisze, że pragnie uwolnić się od trosk, od trosk dnia codziennego. Judym natychmiast jedzie do niego, ale kiedy udaje mu się dotrzeć, Korzecki już nie żyje. Popełnił samobójstwo. Rozdział trzynasty to rozdział pod tytułem Rozdarta sosna. Joasia przyjechała do Tomasza do Sosnowca. Razem zwiedzają kopalnie i osiedla robotnicze. Rozmawiają na temat dalszego życia. Podborska chce być z ukochanym, planuje wspólne życie. Judym uważa jednak, że ma do spełnienia wielką misję, która łączy się z jego pracą lekarza. Postanawia być sam i rozstaje się z Joasią. Dziewczyna życzy mu wszystkiego dobrego, życzy mu szczęścia i, i odchodzi. Judym natomiast błąka się po okolicy, aż w końcu siada pod rozdartą prawie na pół sosną.